Dzięki rozwiązaniom firmy Eaton instalacje fotowoltaiczne działają sprawnie i bezpiecznie, również w elektrowniach przydomowych. Użytkownicy paneli fotowoltaicznych obniżają swoje rachunki za prąd, a ponadto przyczyniają się do ochrony środowiska. We współpracy z firmą E I A Pro aparaturę Eaton wykorzystano do zabezpieczenia ponad stu instalacji fotowoltaicznych. Jedną z takich realizacji jest dom pana Sylwestra, zlokalizowany nieopodal Gdańska.
Instalacja fotowoltaiczna jest prosta w swoim układzie. Panele zamieniają energię promieni słonecznych w energię elektryczną o stałym napięciu. Na dachu znajduje się pierwsze zabezpieczenie – rozłącznik izolacyjny napięcia stałego z wyzwalaczem zanikowym. Pełni on rolę przeciwpożarową, pozwalając odłączyć panele za pomocą przycisku bezpieczeństwa. Potrzebny jest również falownik, który dostosowuje napięcie stałe z paneli do napięcia przemiennego dwieście trzydzieści woltów w gniazdach. Falownik wymaga zabezpieczenia po stronie A C oraz D C. Energia wędruje następnie do głównej rozdzielnicy budynku. Odpowiedni dobór urządzeń wykonawczych i zabezpieczeń jest kluczowy. Dlatego doceniamy stały kontakt z firmą Eaton, która pomaga wybrać najlepsze rozwiązania nawet przy najbardziej skomplikowanych układach.
Przy panelach stosuje się rozłączniki przeciwpożarowe typu Sol trzydzieści Safety, dostosowując je do typu instalacji. Na każdy łańcuch paneli przewiduje się jeden rozłącznik. W naszej ofercie posiadamy gotowe rozwiązania dla instalacji do sześciu łańcuchów paneli. Rozłączniki są sprefabrykowane. Wystarczy podpiąć przewody do wejścia rozdzielnicy. W przypadku falowników do zabezpieczenia strony D C wykorzystano wyłącznik P K Z Sol wraz z ogranicznikiem przepięć S P P V T typu jeden plus dwa. Natomiast do zabezpieczenia strony A C wykorzystano wyłącznik nadprądowy H N B szesnaście i wyłącznik różnicowo-prądowy P F sześć z ogranicznikiem przepięć S P C T typu drugiego. Projektując układy zabezpieczeń, trzeba uwzględnić długość oraz przekrój przewodów łączeniowych i obecność instalacji odgromowej. Ze względu na zróżnicowanie mocy oraz rodzaj połączeń, instalacje wymagają indywidualnego doboru zabezpieczeń. W tym przypadku dodatkowo do podtrzymania wyzwalaczy zanikowych wcześniej wspomnianego rozłącznika P P O S został wykorzystany U P S typu pięć P. Wszystkie urządzenia zamknięto w rozdzielnicach typu I K o najwyższym standardzie szczelności I P sześćdziesiąt pięć. W przydomowych instalacjach fotowoltaicznych trzeba zwrócić szczególną uwagę na dwa zagrożenia. Pierwszym z nich są zwarcia w obwodach D C i A C. Drugie zagrożenie to wyładowanie atmosferyczne. Dodatkowym ryzykiem mogą być niskiej jakości zabezpieczenia i połączenia, które mogą doprowadzić do pożarów.
Na zabezpieczenia Eaton zdecydowaliśmy się przede wszystkim ze względu na ich wysoką jakość przy jednocześnie dobrej cenie. Wybraliśmy je też z myślą o bezpieczeństwie i bezawaryjności, czyli czymś, co nasi klienci cenią najbardziej. Sprawdzone urządzenia pozwalają uniknąć częstych napraw, a renomowana marka to większe zaufanie ze strony klienta. Poza tym Eaton jest dostępny w ponad ośmiuset punktach sprzedaży w całej Polsce, dzięki temu nie ma problemu z serwisem. Jesteśmy bardzo zadowoleni ze wsparcia technicznego przedstawicieli Eaton oraz możliwości testowania nowych produktów.
Zadowoleni klienci to dla nas powód do dumy. Bezpieczeństwo to dla nas priorytet, dlatego zawsze chętnie udzielamy porad projektowych i wskazujemy najlepsze rozwiązania. Polecamy naszego partnera E A Pro ze względu na profesjonalną prefabrykację i serwis rozdzielnic również do farm fotowoltaicznych.
Zadbaj o sprawne i bezpieczne działanie instalacji fotowoltaicznych. Zapoznaj się z naszą ofertą na w w w kropka eaton kropka p l ukośnik strefa instalatora.